Po niezwykłym sukcesie filmu Kiler, Juliusz Machulski nie miał wyboru. Musiał nakręcić drugą część, którą nazwał Kilerów dwóch. Film ten posiada kilka nawiązań, podobieństw, a także ciekawostek, których mogliście nie zauważyć. Sami się przekonajcie. Początkowa scena rozpoczyna się prawie tak samo jak w pierwszej części Kilera. Ujęcie kroczących nóg pewnej osoby, obrót w prawo, zbliżenie, powód mającego nastąpić upadku i sam upadek, a następnie ujęcie na spadający but. Po czołówce widzimy serię ujęć ze spotkań Jurka Kilera ze znanymi osobami. Cezary Pazura został nakręcony na green screenie, a następnie wklejony do różnych oryginalnych ujęć. Jest to oczywiście zapożyczenie z filmu Forrest Gump, gdzie Tom Hanks również został wklejony w różnorakie archiwalne filmy. Oryginalne ujęcia, które widzimy w filmie, to wizyta Billa Clintona w Polsce, jedna z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kolejna z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego, wizyta Helmuta Kohla, kanclerza Niemiec w dziewięćdziesiątym piątym roku, wizyta królowej Elżbiety w dziewięćdziesiątym szóstym, ceremonia wręczenia Nagród Nobla w dziewięćdziesiątym dziewiątym, spotkanie z Wisławą Szymborską, koncert Edyty Górniak i José Carrerasa w Warszawie w dziewięćdziesiątym siódmym roku oraz wizyta Michaela Jacksona w Polsce, także w dziewięćdziesiątym siódmym. Następnie widzimy spotkanie Jurka Kilera z Aleksandrem Kwaśniewskim, a następnie ich grę w tenisa. Jest to odniesienie do faktu sportowego związanego z ówczesnym prezydentem. Aleksander Kwaśniewski znany jest z tego, że lubi grać w tenisa. W filmie komentatora meczu grał Zdzisław Ambroziak, który naprawdę był komentatorem sportowym i w Kilerów dwóch grał samego siebie.
Z kortów rezydencji prezydenta mówił Zdzisław Ambroziak. Dziękuję.
Scena spotkania Wąskiego z Szakalem jest poprzedzona ujęciami ludzi oczekujących na gości z zagranicy. Na tabliczkach możemy przeczytać o takich osobach jak mister Dale Pollock i mister Barry Sonnenfeld. Nie są to przypadkowe nazwiska. Po sukcesie Kilera film miał zostać zekranizowany w wersji amerykańskiej, co nie doszło do skutku. Dale Pollock miał być producentem filmu, a Barry Sonnenfeld reżyserem. Po grze w tenisa Jurek Kiler przyjeżdża do swojej siedziby, gdzie odsłania obelisk podarowany przez rodaków. Tam Szakal dokonuje drugiego nieudanego zamachu.
Szakal jest to pseudonim wzięty od głównej postaci powieści Dzień Szakala, który w oryginale pisze się tak. Książka ta opisuje przygotowania zamachu na Charlesa de Gaulle'a dokonanego przez Szakala. Została zekranizowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Scena drugiego zamachu na Jurka Kilera bardzo przypomina zamach w ekranizacji.
Trafił mnie dwukrotnie. <laughs> Wyjmij mi kulę. Tym w szufladzie jest whisky, dezynfekuj. Tak zawsze robi doktor Quinn.
Jest to oczywiście nawiązanie do popularnego serialu telewizyjnego doktor Quinn, opowiadającego o przygodach Michelle Quinn, która porzuca mieszkanie w mieście i otwiera przychodnię na Dzikim Zachodzie.
W ciągu ostatnich trzech dni były na mnie trzy zamachy, w tym jeden udany. Widzisz, jaką mam średnią? Żyję w większym napięciu niż Salman Rushdie.
Salman Rushdie to pisarz i eseista. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku napisał powieść Szatańskie wersety. Książka ta jest bardzo kontrowersyjna dla muzułmanów, gdyż jawnie obraża ich religię. Jeden z islamskich przywódców duchowych, Ruhollah Khomeini, rozkazał zabicie autora i innych ludzi związanych z tą powieścią. Do dzisiaj Salman Rushdie jest pod ochroną policji. Na koniec przedstawiam wam pięć rzeczy, których mogłeś nie zauważyć w filmie. Numer do Kasi Figury widniejący za plecami prezydenta Kwaśniewskiego podczas meczów w tenisa jest taki sam jak seks telefonu do Rysi. Kiedy komisarz Ryba przesłuchuje pierwszy raz Jurka Kilera, w tle widać czerwone rękawice. Tymi samymi chciał bić bohatera w pierwszej części. Jednym z kandydatów na sobowtóra głównego bohatera jest Waldemar Pawlak. Kiedy młode wilki przyjeżdżają po Kilera, w telewizji leci film Machulskiego pod tytułem Szwadron. Na pomarańczowym wanie jest naklejony napis H. Kwinto, kasy pancerne. Jest to oczywiście nawiązanie do Henryka Kwinto, głównej postaci filmu Vabank, o którym mówiłem w jednym z odcinków.